Dobrym zwyczajem było wiązanie ważnych, interesujących wystaw e, z koncertem. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku był koncert Stanisława Sojki. Dzisiaj e, będzie koncert duetu Mateusz Cwaliński, Aleksandra Sitarz. Powitajmy artystów.
Dobry wieczór Państwu, a my dzisiaj Państwa uraczymy muzyką mało znanego kompozytora z Olsztyna.
Państwo, warto dodać, warto dodać, że dziewczyna tańczyła wyraźnie na trzy, dlatego walc. Cóż dalej, proszę Państwa, przed nami kompozycja pod tytułem Skrzyp.
Zapraszam Państwa dalej do sali. Proszę Państwa, o tym, jak ważne jest dzisiejsze spotkanie, świadczy Wasza obecność. To jest dla nas potwierdzenie faktu, że obcowanie ze sztuką jest dla nas ważne. Wszyscy jesteśmy w pewnym sensie miłośnikami tej sztuki i dziękuję Państwu za tak liczne przybycie. Witam Państwa w starych wnętrzach galerii, ale zupełnie odnowionych.
Myślę, że dla niektórych bardzo widać, te, niektórzy widzą bardzo te zmiany, inni może, którzy rzadziej bywali, może ich tak nie dostrzegają. Muszę rozpocząć od, od uświadomienia Państwu, że na ten remont czekaliśmy nie wiem jak długo, bo tu nawet trudno zliczyć te lata, bo to, że galeria rozpoczęła tu pracę od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, to nie znaczy, że ten budynek był wówczas super wyposażony i super dostosowany do pracy wystawienniczej i edukacyjnej. Powinienem powitać każdego z Państwa z osobna, bo widzę same znajome twarze. Fantastycznie, ale muszę powitać dwie ważne osoby, bo to dzięki nim ten remont się odbył. Witam panią prezydent Annę Gocłowską i witam pana Mariusza Popielarza, dyrektora Deweloperu Miasta Polskiego. Dzięki tym instytucjom znalazły się pieniądze i remont po wielu, wielu latach oczekiwań mógł dojść do skutku. Że spotykamy się tutaj nie jest właśnie przypadkiem, bo galeria przez swoje lata istnienia wypracowała sobie system organizacji wystaw. Mamy znajomych artystów, mamy kontakty ze wszystkimi ważniejszymi galeriami w kraju. Ustawienie repertuaru dla nas nie jest problemem, bo po wielokroć to artyści znani, naj, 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 najwięksi w Polsce artysty, zabieg, artyści zabiegają o wystawy w naszej galerii. Artysta młody, zdolny, przedstawię wkrótce, wkrótce.
To głupio ja się czuję, bo ja sobie siedziałem, wywołała mnie, a Państwo mnie przywitaliście oklaskami, nie wiem czy, czy zasłużenie. Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo, jeszcze raz serdecznie dziękuję za przybycie. To Za przybycie. Ja szczęśliwy jestem jak zwykle z pobytu w Ostrołęce, tym bardziej, że mam przyjemność być w tym dniu, w którym zaczyna istnieć galeria z powrotem, powtórnie, znowu. I wnętrzami no, jestem zachwycony, przede wszystkim wykończeniem. To jest, to jest cudowny malonik. Jak jeszcze przybędzie oświetlenie wystawiennicze, to już będzie pełne szczęście. Panie krytykanstwo.
Nie.
Zenek, przyznaję się, ja się opierałem, Zenek wykombinował, że będzie to ze zbioru, tu bym czekał za chwilę, ze zbioru z Ostrołęki. Ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu się okazało, że rzeczywiście tych obrazów pozostało tu dużo, czym mile jestem zaskoczony i za co Państwu także serdecznie dziękuję. Zeniu, co chciałbyś?
Ja muszę powiedzieć, doszło do, do tej wystawy. Dlaczego taki...
Wszyscy wiedzą, że dzięki Zeniowi.
Niech będzie. Proszę Państwa, myśmy troszeczkę zaskoczyli Leszka tą propozycją. Wystawy nie można przygotować w miesiąc czy dwa, ale wpadliśmy na pomysł, żeby ta wystawa była nieco odmienna od większości wystaw, które organizujemy w galerii. Cały ten zestaw prac na dwóch piętrach galerii to są obrazy pochodzące ze zbiorów Ostrołęczan i Muzeum Kultury Kurpiowskiej. Proszę Państwa, do tej wystawy udostępniono, udostępnili nam swoje prywatne obrazy Państwo, pani Jolanta Góralska, pani Grażyna i Jerzy Jabłonowscy, pani Aneta Kosek-Goerger, Paweł, pan Paweł Malinowski, pani Sylwia Kinka-Sawicka, państwo Danuta i Robert Sikorscy, pani Stanisława Watrakiewicz, państwo Elżbieta i Andrzej Zycerowie i największy zestaw pochodzi z Muzeum Kultury Kurpiowskiej. Dziękuję wszystkim, którzy zgodzili się przedstawić swoje obrazy.
Że, proszę Państwa, rzeczywiście Zenek ma rację, że parę rzeczy mnie zaskoczyło, ale pozwólcie Państwo na anegdotkę. Kiedy kończyłem studia, mój przyjaciel poprosił, żebym mu obraz ofiarował. Został mi to obraz, po dobrych piętnastu latach odwiedziłem Staszka i w głównym salonie, na głównej ścianie wisi straszny bohobaz, a Sokół napisany jest takimi piętnastocentowymi piśmami.
Od tego czasu z pewną obawą myślę o oglądaniu starych swoich rzeczy, tym bardziej, że bardzo się zmieniamy w trakcie pracy i o pewnych rzeczach już się po prostu nie pamięta, to było, to jest przeszłość. Zresztą zawsze uważałem, że należy żyć bardziej przyszłością niż przeszłością.
Dziękuję za miłe słowa, pani prezydent, ale e, chciałam trochę zaprotestować, bo tak naprawdę nie mielibyśmy państwo do, zgodzą się ze mną, czego remontować, gdyby nie pan Leszek Sokol, gdyby galeria w ogóle nie powstała. I dzięki temu, że pierwszy początek pan zechciał temu miejscu dać, my mieliśmy szansę na drugi. Za to pięknie, pięknie dziękujemy. A wczoraj, kiedy oddawaliśmy ten obiekt do użytku, dziękowałam też kierownikowi galerii za ten pomysł, bo rzeczywiście pomysł trafiony nie mógł być lepszy. Niech dzisiaj oczy cieszą obrazy twórcy tego miejsca, my o tym pamiętamy. I piękne, proszę Państwa, jest to, że właśnie pamiętają następcy. To wcale nie jest takie częste, a pan Zenon się słabo dzieli. Za to pięknie dziękujemy. Wszystkiego drobiazgi, które będą tę Ostrołękę przypominać. Mnie bardzo ucieszyły Pana słowa, że Pan chętnie do Ostrołęki wraca, a to naprawdę takie promocyjne drobiazgi ostrołęckie. Proszę bardzo.
Pani Maria Sokol, pierwsza dyrektor Ostrołęckiej, Ostrołęckiej Galerii Ostrołęka, a także była prezydent Ostrołęki.
Spotykamy się tak rzadko i, i w zasadzie coraz mniej niestety okazji jest do takich spotkań. Jeśli Państwo chcielibyście o coś zapytać, przepraszam, bo tak to głupio powiedziałem, że wygląda na to, że na wszystkie odpowiedzi znam, na wszystkie pytania znam odpowiedzi. Jeżeli o wspominkach, to oczywiście, chociaż mówię, że wolałbym mówić o, o sztuku współczesnym, z którym zresztą niestety też mam coraz mniejszą styczność. Drodzy Państwo, czy, czy chcecie, byśmy z Zenkiem porozmawiali o czymś konkretnym?
Leszek, chciałem zapytać, jak odbierasz swoje prace? Tutaj na wystawie zgromadziliśmy, poważnie mówię, zgromadziliśmy taki zestaw od lat siedemdziesiątych do ostatni chyba dwa tysiące dziewiąty rok obraz, więc jest to jakiś przekrój, przekrój, to fatalne słowo. Widać twoją...
Progres. Bardzo ładne słowo.
Zdecydowanie, zdecydowanie progres, jak najbardziej. Proszę Państwa, chciałem zwrócić uwagę na dwa obrazy na pierwszym piętrze, które są oprawione w latach siedemdziesiątych w ramkę plastikową, z, którą służyła do oprawiania szyby w drzwiach w blokach z wielkiej płyty.
Szanowni Państwo, była to okazja dla mnie do spojrzenia rzeczywiście w przeszłość, spojrzenia kilkadziesiąt lat wstecz. Cały czas wydawało mi się, że nie ma sensu życie bez malarstwa, bez sztuki. Okazuje się, że w ostatnich latach, jak mówię, mój kontakt jest coraz rzadszy, w związku z tym okazuje się, że można bez tego żyć, a więc musi być powód, dla którego się maluje. I tych powodów wtedy było wiele. To były takie czasy, jesteśmy tym szczęśliwym pokoleniem, które doświadczyło bardzo wiele, które przeszło niemal przez różne epoki historyczne, polityczne, a także i w sferze obyczajowej i zmiany cywilizacyjne nas bardzo dotknęły. I myśmy to wszystko odbierali i odpowiadali w taki sposób, w jaki potrafiliśmy. A więc dla mnie najprościej było czynić to poprzez malarstwo, które, jak mi się wydawało, zawsze było malarstwem związanym z abstrakcją. Okazuje się, że nieprawda. Ja bardzo często wracałem, i ta wystawa jest też tego przykładem, do jakichś dziwnych przestrzeni, które myślałem, że nie bardzo mnie interesują. I życie jest na tyle ciekawe i chyba naszym obowiązkiem jest reagowanie na to, obowiązkiem jest nauczenie się cieszenia każdą chwilą. I powinniśmy to notować, notować w taki sposób, w jaki potrafimy, a może nie mówię tutaj o zwyczajnym notowaniu, o przetwarzaniu, dlatego że każde przetworzenie daje szansę na odkrywanie nowej rzeczy. Ja, mówiąc w najprostszy sposób, mogę mówić o tym, że potrzebuję na przykład dobrej whisky. Natomiast są potrzeby wyższego rzędu, które strasznie trudno zobrazować, które strasznie trudno zdefiniować, a W sumie nasze zajęcie malujących to jest próba definiowania, definiowania obrazu. Mówiąc o tym, że brakuje oświetlenia, ja się wytłumaczę. Wytłumaczę się z tego. Współczesne malarstwo, nie tylko malarstwo, sztuka współczesna wymaga coraz bardziej rozbudowanego warsztatu, dzięki któremu można pokazać. Pokazać obiekty, obiekty sztuki. Te obiekty sztuki bardzo często wymagają na przykład własnego źródła światła, czy własnego źródła energii. Wobec tego ten kabelek do cholery gdzieś musi lecieć. Bardzo często dzieła należy umieszczać w przestrzeni. No to będziemy robić nowe dziury. Należy oświetlać punktowo światłem nie tylko zwyczajnym światłem, ale to światło musi być także regulowana jego i temperatura, i natężenie. Wobec tego wymagane są sterowniki światła i wymagane są specjalne lampy, które umożliwią nam to. I to jest to wszystko, co jest wymagane przy współczesnym wystawiennictwie, a więc to jest to wszystko, co teraz Zenek będzie musiał z przyjaciółmi zrobić po prostu.
Proszę Państwa, myślę, że podziękujemy Leszkowi.
To ja dziękuję.
Oddamy, oddamy też czas Państwu, żebyście mogli spokojnie z Leszkiem zamienić parę słów. Dlatego tu przyszliście. Dziękujemy bardzo za przybycie i za przyjęcie naszego zaproszenia.
A gdzie krakowski strój? Za moich młodych czasów dziewczynki z y, kwiatkami zawsze były w krakowskim stroju.
Nie mijajcie pierwszego piętra, mimo że tam już byliście na koncercie. Oddaję Wam Leszka. Męczcie go, po to tu przyjechał.
Ale złoto.
Złoto, tak. I pieniądze, nie?
Bo wiecie, jak mam to ciężko. Zawsze, jak zawsze.